Witam wszystkich w newsach z Tarkowa. Będę tutaj opowiadał o tych mniej ważnych update'ach, chociaż niektórzy dalej będą je chcieli znać. Na pewno też się pojawią te ważniejsze, te bardziej szumne, te bardziej, które wszystko zmienią w Tarkowie. Te będą się pojawiać na bieżąco. Te mniej ważne będą z lekkim opóźnieniem. W tym momencie będę opowiadał o update'ach od trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Naprawili w ten dzień położenie dla Zrahija i jego strażników na Półwyspie Latarni. Słyszałem, że ten błąd dotyczył P V E. Czy występował na P V P? Niestety tego mi nie wiadomo, nie znalazłem nigdzie tych informacji. Błąd polegał na tym, że strażnicy plus sam boss czasami blokowali się w drzwiach i nie dało się przejść koło nich. I nie dało się wykonać questa. Mam nadzieję, że ten błąd został naprawiony, już się nie powtórzy, ale wiadomo, jak to czasami wygląda. Kolejną rzeczą, którą naprawili w ten dzień, to jest źródło dźwięku wystrzału, gdy strzelec stał bezpośrednio za plecami gracza. Mnie to nie dotyczy, ponieważ zazwyczaj gram solo, więc nie miałem tego błędu. Czy inni go mieli, jak często on występował, też nie umiałem znaleźć więcej informacji na ten temat. Kolejną rzeczą ważną, którą zrobili w tamten dzień, jest naprawienie wszystkich znanych przyczyn zniknięcia dźwięku podczas rajdów. Czasami było to kłopotliwe, czasami ty nie słyszałeś po prostu, że ktoś coś zrobił i ktoś się znalazł blisko ciebie. Więc to dobrze, że naprawili. Mam nadzieję, że to nie powtórzy się, chociaż słuchajcie do końca. Wtedy też dodano możliwość włączenia limitu klatek gry w rajdach z włączonym V-synciem i Nvidią Reflex. Jak ktoś korzysta z tych nakładek, to możecie się podzielić w komentarzach, czy się coś poprawiło. W ten dzień też były wyniki ankiety, które już bardzo często były omawiane w dłuższych filmach i poświęconych tylko im. Ja tutaj streszczę te trzy pytania, które były, tak żeby jakby ktoś nie widział, żeby tutaj dostał te informacje. Pierwsze pytanie polegało na tym, czy wolimy grę bez flea marketu. czterdzieści osiem i pół procent graczy powiedziało, że woli grę bez flea marketu. Trochę ponad trzydzieści jeden i pół procent odpowiedziało, że woli, jak jest otwarty. A trochę ponad dziewiętnaście i pół procent nie jest pewna, co jest lepsze. W drugim pytaniu chcieli się dowiedzieć, co było największym problemem dla graczy bez flea marketu. Najbardziej popularną odpowiedzią było brak możliwości kupienia kluczy do questu. Kolejnymi odpowiedziami były potrzeba przedmiotów Fear do kryjówki oraz brak możliwości kupienia ekwipunku. W trzecim pytaniu chcieli się dowiedzieć, czy gracze chcą coś zmienić we flea markecie. Prawie trzydzieści procent ankietowanych odpowiedziało, że jest zadowolona z bieżącego systemu. Trochę ponad osiemnaście procent chce, żeby można było wystawiać tylko itemy znalezione w rajdzie, a trochę ponad szesnaście i pół procent chce, żeby znieść wszystkie restrykcje na wystawianie przedmiotów na markecie. To już były wszystkie update'y tego dnia. Następny dzień, w którym były update'y, to czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Nie będę zajmował się areną, ponieważ nie grałem w nią nigdy, więc nie chcę popełnić żadnego błędu, ani nikogo wprowadzić w błąd. Więc skupię się na tym, co było tam do zwyczajnego Escape from Tarkov. Tam było niewiele. Dokładniej zmienili balans jednego questa, a dokładniej Easy Money Part jeden. Zmienili tam, że plakaty nie są już przedmiotem, który trzeba wziąć z Woodsów. Dostajemy je od razu po wzięciu questa od tradera oraz to nie są już przedmioty specjalne. Teraz normalnie już wkładamy je do plecaka. Niestety nie da się już ich dać do bezpiecznego kontenera, ale można to obejść. Można to dalej wsadzić do sick case'a lub document case'a. Dzięki temu nie stracimy tego po śmierci. Reszta questa jest taka sama. Wchodzimy na customy, idziemy do fortecy, podkładamy w jednym z pięciu miejsc. To jest koniec tego questa. Więc niewiele się zmieniło, ale jednak jest lekko łatwiej. Kolejny dzień z update'ami był siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jedyne, co zmienili w ten dzień, to jest ponowna naprawa wszystkich znanych im problemów z zanikiem dźwięków. Ale też zapowiedzieli następne update'y. Jednym z ciekawszych jest możliwość dodania serwerów lokalnych dla P V E. Czyli już nie trzeba będzie wchodzić na ich serwery, tylko grać na swojej maszynie. Pytanie, czy będzie to działać w pełni offline. Mają też poprawić anti-cheata. Mam wielkie nadzieje z tym związane, nie powiem. Chciałbym grać w tą grę bez cheatów, na równych zasadach ze wszystkimi graczami. Tak, żeby nie było nawet myślenia, czy ktoś jest cheaterem, czy po prostu akurat mu wyszło, powiedzmy. To są moim zdaniem najważniejsze zmiany, które poruszyli. Na koniec dodam jeszcze, jeśli ktoś nie wie, do szesnastego lutego jest konkurs. Na czym polega konkurs? Musicie stworzyć jakieś przebranie z uniwersum E F T. Tak samo podstawki, jak i areny może być. Przewidziane są nagrody dla pierwszych trzech miejsc. Więcej informacji, jeśli chcecie do tego dołączyć, jest na facebookowym fan-, fanpage'u. Tam wszystkiego już się dowiecie. Jeśli ktoś będzie brał udział lub bierze udział, powodzenia. Zajmijcie jak najwyższe miejsca. Na razie, do usłyszenia w następnym filmie lub na streamie.